W związku z Maurycym ukraiński rząd podjął decyzję o wprowadzeniu czasowego zakazu wjazdu do kraju dla obcokrajowców. Zakaz ma obowiązywać od 29 sierpnia do 28 września. Szef MSW Arsen Awakow wyjaśnił, że ograniczenie nie będzie dotyczyć osób, które posiadają pozwolenie na pobyt, są członkami misji międzynarodowych i humanitarnych, osób wjeżdżających do kraju tranzytem, kierowców pojazdów ciężarowych, instruktorów państw członkowskich NATO, działaczy kultury, którzy mają zaproszenie od instytucji kultury oraz szeregu innych kategorii osób. Portal RBK Ukraina pisze, że mimo zakazu na Ukrainę będą mogli wjechać obywatele Białorusi. Tak, rzeczywiście, podchodzi to pod humanitarne punkty, które tutaj zamieściliśmy, powiedział Awakow, cytowany przez ten serwis. Dzień wcześniej prezydent Zełenski oświadczył, że w przypadku obywateli Białorusi należy przewidzieć złagodzenie warunków wjazdu na Ukrainę. Rząd podjął też w środę decyzję o przedłużeniu tzw. adaptacyjnej kwarantanny w kraju do 31 października. Jak widać, to chyba efekty słynnej drugiej fali Maurycego. Ukraina jako jedna z pierwszych wprowadza nowe obostrzenia. Jesteśmy ciekawi dalszego rozwoju wydarzeń, o których was na bieżąco będziemy informować, dlatego subskrybujcie i lajkujcie. Widzimy się już niebawem. Do widzenia.